Witam serdecznie i gorąco na kanale i zapraszam do mojej małej, skromnej kuchni. Wy, widzowie, tą kuchnię już dobrze znacie. Zapalimy światełko. Znaczy się, że kuchnia otwarta i coś działa mi. Coś wam powiem. Tradycyjnie jak wracam z pracy, to dwa razy w tygodniu, a niekiedy, niekiedy trzy razy w tygodniu po drodze mijam sklep, w którym się zaopatruję w mięso. I mam tam zaprzyjaźnionych sprzedawców. Więc dzisiaj też zajechałem, wchodzę, a on mi tam mówi: och, jak fajnie, że jesteś, bo mam wspaniałe przednie golonka. Byś wziął i byś to zrobił, bo to taki kawałek dobrego mięsa. Powiem wam, że od razu mi się lampka zaświeciła, bo golonko, no to panowie, nawet i panie, co będziemy gadać? Tym bardziej jak w lodówce się może wódka chłodzi, o, albo dobre piwo, o, o. No to mi się lampeczka zaświeciła w główce i mówię, pokaż, no ładne przednie. Pomyślałem chwilę, mówię, a masz polędwiczki wieprzowe? No mam. To dała jedną i goloneczka. No i dzisiaj to tutaj leży. Jak widzicie, mam dwa przednie golonka i do dwóch przednich golonek jedna polędwiczka wieprzowa. Tylko że golonka muszą być, z golonek musi być usunięta kość, ale nie przez rozcinanie, jak się dużo ścina, tylko wydrylowanie. Tak, żeby, widzicie, golonka była cała, ale skóra nie przecięta. I zaraz tutaj będzie przebitka i zobaczycie, jak to się robi.
Są już wydrylowane. Polędwiczka, co robimy dalej? Najpierw musimy całe mięso zapeklować na sucho. Peklosolą. dwadzieścia gram peklosoli na kilo mięsa. Do golonek. Polędwiczkę na razie odkładamy. I do golonek dokładamy pięć gram czosnku granulowanego. Wywracamy nasze golonko mięsem do, na wierzch i obsypujemy peklosolą. I ładnie to nacieramy. I to samo robimy z czosnkiem granulowanym. Tu jest jedno. Wywracamy drugie. I to samo robimy z polędwiczką. Tylko do polędwiczki już nie dajemy czosnku granulowanego. I przekładamy to do jakiegoś pojemnika i przenosimy to do lodówki. Na czas od pięciu do siedmiu dni. Czas peklowania się zakończył. Ja ostatnie dwa dni peklowania włożyłem sobie do, do worków i zawakowałem. Ale to nie jest wcale konieczne. Można normalnie, tradycyjnie zasolić do pojemnika i włożyć do lodówki. Teraz czas rozciąć nasze. Uuu, kochani, jaki zapaszek. Myszka. Uuu, coś pięknego. No to czas zacząć tworzyć szynkę smakosza. Ma być równo. No i teraz musimy naszą golonkę ścisnąć, żeby się fajnie związało razem. Więc najlepiej albo sznurkiem, albo siatką. Ja to ścisnę siatką wędliniarską. Do naciągania siatki używam takiej tuby, która nazywa się aplikator.
I już nasza przyszła szynka smakosza jest gotowa. No i co dalej, kochani? Szynkę smakosza przyszłą nie musimy osadzać i nie musimy dawać na tak zwany ociek solanki, bo była peklowana na sucho. Wystarczy teraz włożyć tylko do wędzarki i ładnie uwędzić. No to jedziemy. Szynki smakosza są już wędzani i w pierwszej fazie wędzenia musimy je elegancko obsuszyć, tak żeby w dotyku skóra była sucha. Suszenie się już zakończyło. To odbywało się w temperaturze sześćdziesiąt stopni i następuje teraz wędzenie właściwie w dymie gęstym. Temperaturę, jaką mamy, musimy uzyskać w czasie wędzenia, to między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt stopni do uzyskania koloru brązowego. Szynki smakosza są już uwędzone, jak widzicie. I teraz poddam je obróbce termicznej, znaczy się parzeniu. Parzenie będzie odbywało się w wodzie o temperaturze między siedemdziesiąt pięć a osiemdziesiąt stopni. Do uzyskania temperatury wewnątrz szynki o sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt stopni. Parzenie się zakończyło i teraz musimy naszą szynkę smakosza wystudzić, ale zrobimy studzenie szokowe. To znaczy się wkładamy do zimnej wody i żeby osiągnąć jeszcze zimniejszą wodę, żeby był szok tak zwany termiczny, dosypiemy lodu. No i szynka smakosza jest już gotowa do konsumpcji. Tak oto właśnie wygląda. I zaraz przekroimy i zobaczymy, co tam w środku jest i jak smakuje. Gotowi? Bo ja strasznie gotowy jestem na obejrzenie i smakowanie. No to jedziemy. Zdejmiemy siateczkę.
Proszę, zobaczcie. Czyż to nie jest piękne? Piękne i będzie naprawdę chyba bardzo smaczne. Zaraz się przekonamy. A teraz trzeba spróbować. Zobaczcie, coś pięknego. Mm. Mięciutka, delikatna, niezasłona. Jeśli ktoś będzie chciał troszkę słonszą, musi troszkę soli dosypać, ale dla mnie jest w sam raz. Mm, mm. Kochani, kochani, do takiego kawałka mięsa w wersji szynki, wybaczcie, musi być piwo, prawda? Wasze zdrowie. O! I teraz można sobie jeść. Do zobaczenia w następnym odcinku. Też będzie ciekawy.